No, zwolnił w tym miejscu Nowy Jork. I jeszcze takiego złotego brokatu tutaj wsypał. Bardzo. A zobacz, tam tak ładne te owoce smocze są. Że Maciek wyczytał, to jest tylko tymczasowe, oni robią w środku remont. Zobaczcie, przy wyjściu mają takie lampy, takie jedzenie podgrzewają zawsze w barach.
Once in a while I act like no one knows me, but I can with my eyelids closed. Yeah, my phone, I think I like it. I don't miss home. Once in a while I act like no one knows me.
I no, tutaj się zaczyna ta chińska dzielnica i tam wszędzie dookoła się ciągnie i tam aż kawał do mostu.
Tak?
To tam jeszcze, to jest całe miasto chińskie, a nie gdzie, no.
Town, China Town.
Ja, China Town prawdziwe, a nie to co u nas w Newcastle, jedna uliczka. Ja, naprawdę, wow. Nabraliśmy ochoty się przejść taką uliczką chińską. Autobus szkolny i taksówka, wszystko żółte. Takie fajne.
Różowe opakowanie kupiłem.
No, pamiętam.
O, tu masz gazetę, ale chińską.
O, <laughs> chińską gazetę można kupić. No jakie wielkie są te auta. Jeny.
I went out yesterday, did I remember my own name? My own life in the night, no anxiety. And made out with the guy, I just wanted a little love. My own life in the night, no anxiety. But I
Po chińsku.
Ojej, po chińsku nazwy ulicy nawet. Maciek wtedy, jak kiedyś tutaj był, sześć lat temu, to on mieszkał u Marioli właśnie i zachorował na żołąd, na grypę żołądkową. Chory żołądek miał i właśnie tutaj mówi, po chińskiej dzielnicy chodził i szukał od apteki do apteki, szukał lekarstwa na grypę żołądkową i w takim, pamiętam, różowym opakowaniu kupił, brał tabletki, potem jeszcze do domu przywiózł te tabletki. Jeszcze Wojtek chyba potem brał.
Tutaj coś. W lewo patrzcie. Wow.
O, o jak ładnie.
Chcecie przejść tu? Potem będziemy na Subway iść.
Spokojniej było.
No, zwolnił w tym miejscu Nowy Jork. Ludzie wolniej chodzą, spokojniejsi, rozmawiają sobie. Tutaj się zatrzymują na chwilę. Nie. Tam ktoś gra. Fajnie.
Bardzo dużo osób w maseczkach chodzi. To jaka kolejka. Chyba dobre jedzenie tam dają.
Ojej.
No, chodź zajrzeć.
Wow, jaki piękny. Ale jakie to piękne. O Boże, wszystkie się ruszają. O Boże. O matko.
Szczęście chyba, a te fajne.
Na szczęście. Ojej, jakie lampiony fajne.
Lampy takie małe. No i się świecą chyba.
Ale piękne. Też mi się wydawało, że się zaświeciło. Dobra, idziemy dalej. Welcome to China Town.
Insecure, always on my phone. Yeah, I live.
Tutaj też ładnie. Wiecie co Maciek znalazł? Że tutaj właśnie na tej uliczce chińskiej jest jakiś lokal, który serwuje maczę kolorową i jeszcze z kwiatami na górze. Idziemy kupić. Jesteśmy na miejscu Ali Mama Tea. O jacie, tutaj chyba już są jakieś smaki, czy co?
But I do what I like and I do as I please. Ooh, 'cause I was born.
Hi.
To może zamów dla siebie i ja mogę spróbować, jakbyś chciała mi pozwolić.
O. No.
But I do what I like and I do as I please. Ooh, 'cause I was born in the nineties.
Liczysz swoje dolary? Na co ci starczy, synek? Maksio?
Lemonade.
Starczy ci?
No lemonade, it's on to jest. There. Honey lemonade. Honey lemonade, ginger, green.
A ty z nie będziesz pił z...
I was, I was born. I was, I was born. They don't believe I'm okay, but I'm impulsive, I'm not insane. High on life in the night, no anxiety. Well, I agree, life is crazy, but let me live it my
No typowo fajne, jak kawior trochę.
Mm, mhm. Wow.
Wow. To moje?
To jest twoje, te fioletowe. Wow. Thank you.
O, te kwiatki, co ja lubię.
No, ale to jest to.
no anxiety.
But I live a life.
Wiecie co, to jest tak piękne, że mi jest szkoda pić tego.
You're always on my phone. Yeah, I live a lie. Don't really know how life was before. But I do what I like and I do.
Uff. Max dostał wcześniej ode mnie dolary i <laughs> wszystkie przeznaczył na lemoniadę. Tak się cieszył, że sam kupił sobie. To jest bardzo dobre. To jest o smaku liczi. Maćka to była, yy, tak myślę, że to była boba o smaku brązowego cukru z tymi kuleczkami. Bardzo dobre te napoje.
One dollar shop.
One dollar. <laughs> One dollar more. <laughs> I wiecie co? Tutaj no kwiatami ozdabiają. Te kwiaty nie są jadalne. I jeszcze takiego złotego brokatu tutaj wsypał. Bardzo świetna, świetne miejsce na napicie się czegoś. Tam mieli też donaty różne. Mieli też jakieś takie ptysie chyba coś. Ale my do jedzenia nic nie kupowaliśmy.
No zobacz, tu masz dalej jeszcze.
Jakie owoce, o jacie. Jabłko, ale nie bierz sam. Jabłko, jabłko, jabłko. Jabłko, jabłko, jabłko. Jabłko, przecież ty nie zjesz takiego jabłka. One są gigantyczne. Ja, ile owoców. Tu, tu daj pani.
I want to buy
<laughs> Trzy dolar.
No i co?
Masz.
Masz kasiorę?
<laughs> No i co? <laughs>
<laughs> Czekaj, czekaj, mogę zobaczyć? Czekaj.
Wow, jakie jabłko.
Szukasz w kieszeni? Trzy dolar?
Thank you.
I co, nie masz?
Czekaj.
<laughs>
No spytaj się pani, czy wystarczy.
Is this enough? Is it enough? No, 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 no.
Masz jabłuszko. Będziesz jadł?
Yeah.
Pokaż to jabłko.
Oh!
O, to większe od ciebie. Czekaj, mama chociaż wytrze.
Większe ty!
Daj, wytrę tylko.
No daj cztery dolary.
O, a zobacz, tam tak ładne te owoce smocze są. Nie, nie widać. Dobra, nieważne.
O, nie wiem.
You eat it with the skin. Oh. I like lychee.
Kasa, kasa.
Kasa dollars, <laughs> dollars.
Jakie malutkie. To zaraz tam zęba będziemy szukać w tym jabłku.
Zaraz zęba będziemy szukać w jabłku.
No, chodźcie, białe.
Idziemy. Teraz tutaj. A do tej ulicy.
Ja? Macie patrz.
Eee, nie wiem, gdzie jesteśmy. Maciek nas oprowadza.
Koło Louis Vuitton.
Jezu, przecież ja tą walizkę miałam zobaczyć Louis Vuitton. Teraz mi się przypomniało. Tu jest Louis Vuitton.
O, my tu jesteśmy.
Ach, my tu jesteśmy. A co, ty znasz to miejsce?
Pamiętasz to?
No.
Co?
I to.
To ten budynek.
Patrz tam.
Tam? My tu już byliśmy?
Tak, tam gdzie te wszystkie lustra są.
Naprawdę? A to nie jest Summit One.
A to nie.
Taki podobny, no.
Podobne, ale to nie to.
Tak mu się skojarzyło. E, jesteśmy na pięćdziesiątej dziewiątej ulicy. My mieszkamy na trzydziestej szóstej, tak? Nie wiem. No i teraz idziemy na taki, pamiętacie, jak wam w vlogu opowiadałam, że wzdłuż mostu taki linowy tramwaj jedzie i właśnie wsiądziemy w ten tramwaj, dopłyniemy na wyspę Ro- Roosevelt Island i stamtąd popłyniemy statkiem do Wall Street. Taki rejs czterdzieści pięć minut będziemy mieć.
Weź tutaj ugryź
Będziemy podziwiać
Nie,
dużego hajta.
widoki,
nie chcę na razie.
Ale proszę.
będziemy przepływać pod mostami, będzie pięknie.
Nie, bo będzie takie, to nieładne będzie.
Już mi się przypomniało, to jest Roosevelt Island. Śmialiśmy się, że Max ma Big Apple, a na, <laughs> a na Nowy Jork mówią Big Apple City. Ale już dużo zjadł. Wojtek pomaga.
Mogę się spytać ich.
Wow, jakie czekolady. Czekaj. Jakie czekolady tutaj. Wow.
Baby, I will pack up my things, leave before you would start a riot. Baby, I don't want anything from you but some peace and quiet. Uh, just come down.
Chodź, pomachaj do pani jeszcze, podziękuj.
Masz czekoladę? <laughs> Maciek ci załatwił, już jabłka nie.
Dostał moją. O.
<laughs> Pomachała pani. <laughs>
Tata, trzymaj, ale to nie jest dla ciebie.
Dobrze, poczekaj, schowamy jabłko.
Masz, ty trzymaj.
Max.
No, ja jabłko trzymam, czekaj.
Mogę.
Musimy ogarnąć to jakoś.
Dziś załatwiłem darmową czekoladę.
O, ale to taki orzechy jak tata lubi.
Wow, jaka fajna.
To jest taka tatowa czekolada.
Mm. No to ten ząb po tej czekoladzie poleci.
Orzechowa?
Po jabłku nie poleciał, to i po czekoladzie nie poleciał.
Dobra?
Mmm.
Mm.
Fuła.
Droga to
Spóła, przepraszam, ale nie. E, Roosevelt Island to jest, nie?
Roosevelt Island.
Roosevelt. No i e, mamy osiem minut stąd do Tiffany'ego, gdzie nagrywali śniadanie u Tiffany'ego, znaczy gdzie ona tam chodziła. I jeszcze mamy blisko tą walizkę właśnie Louis Vuitton, więc idziemy to jeszcze zobaczyć. My dzisiaj nie dotrzemy do hotelu, naprawdę. No i później na ten tramwaj pójdziemy. Komin na środku skrzyżowania. <laughs>
dziewiętnaście, jedno możemy przejść.
O, dobra, tu same taksówki żółte.
Idziemy. To takie jakaś główna aleja.
Wow. Oj. A tam dalej też jest taki komin, ja nie wiem co to.
Tak, The Plaza.
To jest ten? Maciek myśli, że to jest ten hotel z, fir- z filmu Kevin Sam w Nowym Jorku. On się zatrzymał w tym hotelu, Plaza Hotel. No, to jest ten hotel.
Co, co on w tym pokoju puszczał tę telewizję, pamiętasz?
A tu obok taki wysoki budynek.
I do karty z karty dopłacić i oni go gonili.
Tak, to jest ten hotel, ale numer.
I tutaj bardzo.
Musimy iść zobaczyć, czy Donalda Trumpa tam czasami nie będzie. <laughs> O ja, czyli to jest ten sklep Apple'a, Maciek.
O, to jest to, co ci mówiłem.
O Boże, my nie dotrzemy. O, zawołał taksi i wsiada do taksówki. <laughs> Fajnie.
Taksi, taksi.
Boże, jaki wąski, zobacz, jaki wąski budynek.
Ten, no.
Jezu, jaki wąski. I ten obok też coraz cieńszy na górę idzie. Jezu, widzę walizki, widzę walizki, ale jakie! Zobaczcie, o te walizki chodziło Louis Vuitton. Ja, ale odjazdowe. Ale super, nie?
<laughs> Jak to fajnie wygląda.
<laughs> Odjazdowe. A wiecie, że Maciek wyczytał, to jest tylko tymczasowe, oni robią w środku remont i po prostu taką obudowę zrobili, żeby nie widać było tego bałaganu w środku.
Naprawdę?
I to będzie zlikwidowane niedługo.
Tak.
No, chyba zostawią, tak fajnie wygląda.
Alright. Baby, I don't want anything from you but some peace and
Idziemy teraz do Tiffany'ego z filmu.
Masz śniadanie?
Mamy, no nie mam śniadania, ale mamy, mamy ze sobą śniadanie, jeszcze tą kanapkę z tym mięsem.
<laughs> Będziesz resztki koło, resztki u Tiffany'ego.
<laughs> Wiecie, że filmuję się w narożniku walizki? To jest narożnik walizki.
I tu jest walizka.
Patrzymy z Maxem, co ci wziąć.
Słucham?
Patrzymy z Maxem, co ci wziąć.
<laughs> Czy mi kupić pamiątkę z Nowego Jorku?
Tak.
O, wow.
Mierny milion dolarów.
<laughs> Zobaczcie, Tiffany and Co.
To ten z tego filmu.
Tak. Tutaj Audrey Hepburn pod którymś z tych okien stała i jadła sobie śniadanie. Też byśmy poszli, ale już za późno na śniadanie. Jeny, muszę wam z daleka pokazać. Jeny, jak to pięknie. Nawet tu mają swoje nakładki Tiffany and Co. Idziemy do środka?
Wchodzimy. No to idziemy. Hello. Thank you. O, witamy w Tiffany.
Hello.
Her like this. She walked to the first one and then she walked over to the second one.
Oh, yeah.
That's how I think it worked. Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
Oh.
Sorry, I'm trying to play it out.
We're gonna try to recreate it later. <laughs> That's why I'm asking.
But you'll see a small clip on the fifth floor. We have a little like Audrey Hepburn experience. So there you'll see a small clip of the movie.
Oh, here.
So you can see that actually happened. And if I'm not mistaken, that's how it happened.
Oh, we should we should go there.
But <laughs> I might be wrong.
We should go to the fifth floor.
Yeah, definitely check it out.
Oh.
It's beautiful.
Oh, thank you so much.
You're welcome.
Thank you. <laughs> Nie, tyle się dzisiaj działo.
Anytime.
I jeszcze mamy ten tramwaj. Ja to kolej.
Idziemy jeszcze na film.
Dobra.
Jeszcze nie wysiadamy.
O, jeszcze ostatnie piętro.
Ja bym tu nigdy nie poszedł sam.
Dlaczego ty tak mówi?
O, patrz, jak tu masz kamerę.
O matko.
Before you would start a riot, Baby, I don't want anything from you but some peace and quiet.
Zobaczcie, przy wyjściu mają takie lampy, takie jedzenie podgrzewają zawsze w barach, że jak <laughs> Wojtek się śmieje, że jak klient wyjdzie, żeby takie zimno go od razu nie uderzyło, tylko jeszcze takie ciepełko trochę, żeby poczuł. Zaraz wam wszystko opowiem, co tam było w tym sklepie. Tylko idziemy zobaczyć dokładnie te okno, w którym była Audrey Hepburn. Gdzie jest Maciek? Tu. To z tej strony było?
Tak, tutaj ona szła.
I tu ona z auta wysiadła, tak? Które? Tamto?
Któreś.
Aha, tamto albo to, nie wiemy dokładnie. Wzdłuż szła i ona się chyba zatrzymywała może przy jednym i przy drugim. Bardzo, ale to... O, możemy przejść, chodźcie szybko. Weszliśmy do Tiffany'ego, chodźcie. I pani powiedziała, że zdjęcia można robić, tak nie za bardzo nagrywać. Ale tu w ogóle nie można?
W ogóle nie można nagrywać.
Aha, a ja parę nagrałam. No trudno. E, I powiedziała, że te wszystkie okna to są wyświetlacze. Jakoś ona je nazwała. Jak się nazywają te okna, Wojtek?
Szyldy.
Te wyświetlacze, te okna L...
L, L LEDowe.
LEDowe?
Aha.
Jakoś inaczej one się nazywają.
Nie były LEDowe, to były zwykłe wyświetlacze.
Nie? I tam śnieg pruszył i to tak pięknie wyglądało. Powiedzieli, że możemy sobie wszystko oglądać. Rozmawialiśmy z panią, które to było okno od Tiffany'ego, że tu nagrywali film. Mówiła, że na piątym piętrze mają Audrey Hepburn Experience, że można tam iść. Ja się spytałam pani z ciekawości, ile kosztują najdroższe pierścionki. Powiedziała, że na dolnym piętrze mają takie sto tysięcy dolarów wzwyż, ale na piątym piętrze już można jakąś biżuterię za pięćdziesiąt dolarów kupić.
Ja tam diamentów to nie widziałem na tym piątym piętrze.
Diamentów nie widziałeś na piątym piętrze? <laughs> E, no jeny, i no i porobiłam zdjęcia. No i te filmiki, nie? No dobra. <laughs> No to sobie zobaczcie wszystko, ale niesamowite. Pierwszy raz byłam u Tiffany'ego, naprawdę, nigdy wcześniej nie byłam w tym sklepie. Ale wszyscy są tak mili. Jechaliśmy windą na górę, na dół. Pan portier z nami jechał, w ogóle samemu się nic nie przyciska, tylko pan za nas przyciskał. Otwierał drzwi. No niesamowicie. No i widzieli, że my nic nie chcemy kupić, a pomimo tego byli tak mili dla nas. Takich informacji wszystkich udzielali, jak rozmawiałam. Niesamowicie miły, nie, niesamowita atmosfera tam.
So I act like no one knows me, but I can with my eyelids closed. Yeah, my thought, I think I like it.